Ech, ale miałem dziwny sen. Śnił mi się las, chatka leśniczego. Spadłem gdzieś i obudził mnie jakiś krzyk. Zobaczę, co się dzieje na dworze. No, widzę pogodę, mamy dzisiaj ładną. Zejdźmy sobie na dół. O, mój brachol. Cześć, bracie. Co tam u ciebie? Ty płaczesz?
Zabrali ich.
Kogo zabrali? Co się stało?
Ro- rodziców, oni.
Rodziców? O czym ty mówisz? Hej! Ra- jara się ta chata, tego starego głupka. Chodźmy stąd, uciekajmy.
Dobra, idę.
Albo wiesz co, nie, uciekaj. I ja sprawdzę, czy nie ma nikogo w środku.
Ale co?
Może on przeżył, może on jest. Czekaj, sprawdzę to.
Ale gdzie idzie?
Ej, tu jest skrzynia, ej, są narzędzia.
Nie, nie.
Sprawdź naszą chatę, może u nas coś również jest. Hej, pamiętasz?
Pamiętasz te dwa miecze?
Stara skrzynia ojca, której nigdy nie pozwolę otwierać. Tam na pewno musi coś być. Sprawdź ją.
Tak, są dwa miecze. Wezmę je.
Zbierz się i uciekamy. Uciekajmy, chodź, szybko. Tędy.
Bie- biegnę.
Chodź. Hej, nasz most.
Co z naszą wioską?
Nasz most jest zniszczony. Jakoś musi uda udać nam się przejść. Jeju. Kto to był? Widziałeś to?
Nie, oni. Tak, widziałem to na własne oczy.
Ta stara droga już nie istnieje. Nie mamy drogi ucieczki. Masz jakiś pomysł, bracie?
Nie mam pomysłu.
Hej, mam pomysł. Ej, pamiętasz to? Tam.
Co?
Ta stara jaskinia, w której bawiliśmy się, jak mieliśmy po sześć lat.
Gdzie? Tak, pamiętam.
Dziadek zawsze nas tam prowadzał. Chodź. Może przejdziemy jakoś tędy. Nie, tu nie ma przejścia, chodź wodą.
Trzeba przypłynąć.
Uważaj. Tak, uważaj, żeby się za mocno nie zamoczyć.
Ach.
Hej, czekaj, wyjdziemy na brzeg, opowiedz mi spokojnie, kto to był i co oni w ogóle zrobili. I gdzie są nasi rodzice. To niemożliwe. Nie mogę w to uwierzyć. Może to tylko kolejny sen. Nie mam pojęcia.
To nie jest sen, ja to widziałem.
Chodź tu. Hej, John, chodź. Czekaj. Mam kilof. Wykopię ten kamień i zamuruję drzwi. Bo jeszcze tu...
Co teraz? Niko nikogo nie ma, jesteśmy sami.
Bo jeszcze tu przyjdą. Nie mamy w ogóle ognia ani nic.
To jest bez sensu. Musimy tu chwilę przeczekać. Odpocznij. Opowiedz mi wszystko na spokojnie. Co się stało? Co się wydarzyło? Opowiedz mi to.
To byli jacyś rycerze.
Rycerze?
Przyszli i zaczęli zabierać ludzi. Na koniec spalili domy. Zdążyłem się przed nimi ukryć.
Dlaczego mnie nie obudziłeś?
Nie miałem jak, chciałem ratować rodziców.
A nie wiesz, w którą stronę ich zabrali?
Nie wiem, zginęli gdzieś. Nie zdążyłem ich uratować.
To niemożliwe. Jak mogli zabrać naszych rodziców?
Nie wiem.
Nie. Nie możemy tu tak siedzieć. Słuchaj. Miałem strasznie dziwny sen. Śniło mi się, że...
A po co chcesz teraz gadać o jakimś śnie? Trzeba ich ratować.
I tak musimy odpocząć. Posłuchaj mnie teraz. Czekaj, zamknę to, żeby nie było tu za dużo światła. Żeby oni nas nie zauważyli, jeżeli wrócą. Słuchaj, śniło mi się, że byłem w tym lesie niedaleko naszej, naszej wioski. Znalazłem tam jakąś chatkę leśniczego. Nie przypominam sobie, żeby tam była chatka leśniczego, przecież zawsze chodziliśmy tam z dziadkiem na grzyby. I wszedłem do tej chatki. W ogóle w lesie było bardzo ciemno. Wszedłem do tej chatki i nagle zawaliła się podłoga. Usłyszałem krzyki i się obudziłem. Wyszedłem na dwór, a ty byłeś tam i płakałeś, a dalszy ciąg już znasz.
Jakie chatki? Tam nie ma żadnej chatki.
Wiesz co? Mam pomysł. Chodź, sprawdzimy ten las. Daj mi, daj mi jeden miecz.
Ale po co chcesz iść?
Daj mi go.
Trzeba ich szukać, ich uratować.
Trzymaj topór, trzymaj topór. Może się przydać. Weź miecz w dłoń, bracie. Tak, to ten las. Chodź tędy. Chodź przez tył, żeby nas nie zauważyli.
Przecież nie jesteśmy wyszkoleni, to byli rycerze.
To nic.
Nasz tata walczył, nie dał rady. My nie też nie damy.
Nie mogę w to uwierzyć. Idę spać. W naszej wiosce spokój, jak zwykle. Budzę się rano, tu nie ma rodziców. To jest chore. Może to głupi sen. Kolejny głupi sen.
To nie jest żaden sen.
Ej, czekaj, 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 czekaj. To coś jest, serio. Chodź tu. Ej, gdzie jesteś?
Gdzie?
Chodź tu. To ta chatka. Uważaj. Ej, to jest szkło. Wtedy tego nie było.
Jakie szkło?
Nie było tego szkła. To była normalna podłoga, ja na nią stanąłem, chciałem sprawdzić ten piecyk. I spadłem.
Co to za chatka?
Nie mam pojęcia, nigdy jej tu nie widziałem.
Mnóstwo pajęczyn nie jest.
Ej, może to coś jest wokoło. Nie wiem, sprawdzałem w środku, wiesz? O, zgubiłem cię. O, jestem.
Trzeba to przeszukać, może coś tu jest, jakaś wskazówka.
Przeszukaj ją, nie wiem. Sprawdź ją. Na zewnątrz, ja poszukam ją w środku. Przeszukam ją w środku. Spróbuję, nie wiem.
Ej!
Co jest?
Pod łóżkiem coś jest.